Siema, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś dokończamy nasz kozacki dom. Yy, I zauważyłem, że tu trochę zrobiłem. I co? Zrobimy tak, że to zniszczymy. Kurde, to jest mi się mega te śmieszne rusztowania. Ej, dobra, to wykorzystam jako moje rusztowania. Bele siana. To jest, to jest lepsze niż rusztowania, mówię wam. To jest... To jest kozackie. Bo zaraz kolejna noc i... Mm, i nie będę miał domu skończonego. W ogóle nie chciałbym, żeby ta seria... Yy, no bo odcinki są mega krótkie, nie chciałbym, żeby, yy, nie wiem, pięć odcinków budowało dom, bo to będzie nudne dla was. Mm. Dla mnie może by było spoko, ale wiem, że wam by się takie coś nie spodobało. Na... O nie! Spadło mi. Fuck. Dobra, zrobię to tak. Tak mam kozackie siano, które jest najlepszym rusztowaniem w całej grze. W ogóle po co komu te rusztowanie? Siano jest lepsze, mówię wam. No, o wiele lepsze, no właśnie. Kozaki. Kozak to jest. Dobra, i... O nie, czemu to tak? Aha, bo tam spadło. Dobra, wiecie, zrobię to tak. Zaskoczę. Dobra, ten odcinek będzie... No nie! Fuck. Ten odcinek będzie polegał na kopaniu drewna. No i... No i to będzie już sztosik, co nie? To będzie sztosik. Mm. Ogólnie to trzeci odcinek z tego jakby maratonu. Trzeci odcinek nagrywany na zapas. <laughs> Yy, a więc tak. Wiecie co? Dobra. Ja, słodkie jagody. Będę je żrył, ż, żarł. Wiem, że mówi się żarł. Taka beka. Taką bekę sobie. O, nie topesz! Wow. Ej, w sumie? Ej, no, w sumie nie topesz tak na wolności to bardzo rzadkie zjawisko. W sumie nie wiem. Nie wiem, czy widziałem kiedyś nietoperza na wolności. W sensie yy, na, na powierzchni, o. Może kiedyś. Siekiera, dobra.
Okej, a więc chciałbym, żeby to sprawniej szło. Hmm. Jak w tym odcinku nie zdążymy z yy, drzewem, yy, Boże, jakim drzewem, <laughs> z, z domkiem, z domem, to po prostu yy, zrobię, zrobię przer-, pomiędzy odcinkami po prostu dokończę. Myślałem, że kolejna wioska tam jest. To by było bekowe. W sumie mogliśmy zamieszkać w domu villagera. Ale dobra, jak już zaczęliśmy, to to skończmy. Może podłogę zrobię z okorowanego yy, drewna, yy, tego białego. Takie położę. O, ale nie, pier-, najpierw to zbierzmy. To jest mega fajne te zepsute drzewa, że tak to nazwę. Okej, dwadzieścia pięć mamy. Mm. Nie starcza, ale kurde. Ciężko zrobić taki duży dom. O. I teraz... W ogóle dajcie znać, czy wam się podoba stare intro, bo wróciłem. Po prostu y, jakiś czas temu, no rok, półtora roku temu, o s-, y, motocykl chyba gdzieś tam, nieważne, y, myślę, że tego nie słyszeliście. Y, to wtedy nie było, y, półtora roku temu nie było takich stronek, żeby, y, to było mało po prostu, bo nie były tak wypromowane te stronki, żeby y, pobrać, pobrać, no mogę się wysłowić, pobrać filmy z YouTube'a jako plik na twoim, na swoim kompie. No ale po tym półtora roku znalazłem w końcu. Bardzo dużo takich stron jest. Dobra. Tu będzie na razie nasz taki, yy, taki, taki, taki dom na spanie. Dobra. Idziemy, jedziemy z tym koksem.
No i co mogę powiedzieć? dziesięć lajków w dwadzieścia cztery godziny to będzie spoko. <laughs> No. I dobijamy do stu subów. Żeby było kozacko. <laughs> Nieważne. O, skończyła nam się siekiera. Dorąbiemy to drzewo i zrobimy nową. Tym razem zróbmy kamienną, będzie lepiej. O, patrzcie, tu mamy kamień. W ogóle patyki wypadają, to jest sztosik. Ale pewnie to już wiecie. Oczywiście z liści wypadają. Że wiecie, taki, taki realistyczny Minecraft, że w liściach tam są gałązki. Wow, co za realizm. No i mi nie starczy, ale dobra. Kurde. Mm. Dobra, pier- najpierw zrobimy siekierę. Mm. I pójdziemy. Zrobimy od razu, w sensie kilof yy, najpierw zrobimy. Weźmiemy tutaj kobla na siekierę. Sześć może być na dwie siekiery. Mm, w sumie nie wiem, ile ten film nagrywam. Za jakiś czas musimy skończyć. O, fuck. To co? Aha. Dobra. Mm, to tak. Patyki możemy? Okej. Mm, mm, no i rąbiemy kolejne drzewa. Tak jak mówiłem, jak zapewne nie zdążę w tym odcinku, no to poza odcinkiem zrobię. Na czwarty odcinek już będzie dom. Kozacki dom. Bo te dwa odcinki no mogą być trochę nudne. Przepraszam. Przepraszam, jeżeli są nudne. <laughs> um, no. To jeszcze trochę drewna i myślę, że yy, będzie spoczko. Dobra, wiecie co? Na razie tak zrobimy i skończymy ten odcinek. Kurde.
Zgłaszajcie się w komentarzach, kto chce zagrać. Ma P S A i PlayStation Plus. Oczywiście. No tu kawałek ścieżki sobie zepsułem. Mm, okej. Mm, podłogę zrobię z desek już. Kiedy indziej ładniejszą zrobię. Au. Dobra, i deski. Wiesz co? Na podłogę taką tą, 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 tą polewną na parterze zrobię półpłytki. Bo i tak tego nie będzie widać. czterdzieści dwa myślę, że starczy. Ej, nie, może przesadziłem, kurde. No to będzie przypał. Dobra, przesadziłem. Hmm, może kiedy indziej się przydadzą, nie wiem. Pewnie się przydadzą. Może nie przesadziłem, nie wiem. W sumie dosyć mały będzie ten dom, w sensie nie będzie taki duży. A nie, może nie przesadziłem. Jakby było równo, to by było kozak totalny. O, fuck. Hmm. No powiedzmy, że w miarę równo. W sensie w miarę wyczułem. Dobra. Hmm. Nie wiem, jak tu zrobić to w sumie. Dobra. To nie będzie ładnie wyglądało. Ale na początek. Na początku jeszcze nawet nie będzie tu tego szkła. Spróbujemy dorobić. W przyszłości, w, nie, w niedalekiej przyszłości. O. Okej, o tu, tu jeszcze półpłytkę by się przydała. No, no i pierwsze piętro, no w miarę mamy. Yy, a więc to tyle w tym odcinku. dziesięć lajków w dwadzieścia cztery godziny to będzie sztosik. No i subskrybujcie. Najbardziej mnie cieszą komentarze w sumie. I suby. No. Ale najbardziej komentarze, dobra. To pamiętajcie, komentujcie, na razie.